Witam, to Aristejo w jaskini rabusiów, bawiący się z moimi kolegami i jotunkami. Hmm. Tutaj jeszcze zapraszam was. Tutaj są takie fajne miejsca. Tu czasami można jajeczka znaleźć, pająków. Więc jakbyście byli zainteresowani. Tylko nie no, oni strasznie szybcy są. Jakie tu ja mam szanse, żeby później ich zrobić? Aha, dobra, tu jest kółeczko, można będzie zrobić. Dobra, to... To... Runka. Tu. Tak, to pamiętam. Czy tu jest coś jeszcze zakopane? A tu? A, sprzeda się. To. Hmm. Co mi to dało? No, całkiem, całkiem. Tu. Hmm. Posiłki by się przydały. Chociaż na, na tej wyspie chyba. Nie, nie, nie na tej. Eee, na Rifty. A, pogadajmy. Hej, zwolnij, przyjacielu. Gdzie ci tak śpieszno? Hmm? No zwolnij. Porozmawiajmy chwilę. Podejdź tutaj. Kim jesteś i dokąd zmierzasz? Jestem Olaf, syn Tormunda. Jestem wikingiem z Nordlík. Wiking, co? Z Nordlík? Wybacz, pewnie powinienem wiedzieć, z kim rozmawiam, co? Może? O, o. Nie dostałem questa? Nie zaatakował mnie? Trochę dziwne. Widocznie na powierzchni muszę dostać. No, zapraszam, zapraszam. O, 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 właśnie. No nic, idziemy stąd, bo co, co ja tutaj jeszcze mogę zrobić? To są dwie silne armie. Wrócimy, jak będą potężniejsze. Hmm. Co ja takiego mogę tutaj zrobić? Tutaj ktoś na coś czeka, co nie dostanie za szybko. Tu nikt nie chce ze mną rozmawiać. Ważki. Właśnie. Tylko tyle, że potrzebowałbym pomocy. Kto to dawał? Zobaczmy. Nie. Chodzi mi o to, że chcę mieć inicjatywę. To nie. Tu był szał.
Nie, nie mam tego teraz. Widocznie to się jeszcze nie odnowiło, a bez tego atakowanie ważek byłoby dużym błędem. Mhm. Tu już wszystko oczyściłem. Jaki ja jestem dzielny. A, zaraz, zaraz. To może być fajny cel. I jak na razie. Okej. Skrzynek nie widzę. Natomiast... Hmm. Nie, no tutaj uderzymy. Z tymi sobie poradzimy później. Spoko. Najważniejsze wyciąć beholdery, czyli obserwatorów. O, tutaj też. Sporo ich. Ale po tym ataku już powinno być dużo ciekawiej. Mhm. Czyli tak, tu przywołujemy istotkę. Chyba że... Tak. Chyba że jeszcze chwilę poczekamy. Chociaż z drugiej strony to ja raczej chyba tu uderzę za pomocą wróżbitów. Tak, to możemy już teraz przywołać. I blokować. Mhm. O, pięknie, rozpadło się. Dobrze, tutaj nic. Tutaj właśnie, właśnie. Niech będzie, że tak. Tutaj. Nie no, kroczek do przodu to jak najbardziej. Runka szczęścia. I teraz trzeba podjąć decyzję, ale to chyba jest... Chyba że tu. Nie no, niech będzie tu. Tutaj. Kolejna szansa. I może przesłonicie o pozycję. I poczekajcie. A w sumie tutaj chyba się to wszystko stoczy. Cały ten pojedynek, walka na śmierć i życie, więc liczę na kontratak, ale niestety przeliczyłem się. Tu pułapka jest. A, a i to trzeba będzie wystrzelać. Bijemy.
Mhm. Dlatego druga szansa jest jak najbardziej sensowna. Okej. Mm, to może jednak tu. Tutaj. To stąd chyba nie doleci, co? Nie, ale w następnej turze, gdyby co, niech będzie. Dobrze, strzelajmy. Ale jeszcze może kroczek tu. I teraz możemy bić. Mm, sporo obrażeń. Jest świetnie. I kroczek tu, dobrze. Ale jeszcze wpierw, e, właśnie. Może z tej strony. I ponowimy. Tu. I zabijamy. I wybrzeże zostało odblokowane. Hmm. Właśnie, po posiłki. Tylko że może na Rifty. Chociaż... Naprawdę tu już nic nie ma? A co to jest? Aha, to są wikingowie. Hmm. Dobra, stłukę ich teraz. Skrzynki nie widzę. Dobierzemy się zaraz e, procarzom do skóry, a póki co... Hmm. Osłabmy ich liczebność. Jak ja lubię to sterowanie. Sobie nawet tego nie wyobrażacie. O. Aha, zapomniałem pogadać z krukiem, prawda? Czyli tak, tu blokujemy. Gdyż jest ich najwięcej.
Tutaj nic. Natomiast tutaj coś takiego. O, pięknie. No, w zasadzie to już jest końcówka. Okej. Tu już nie ma kto zagrozić nawet. Ale przekażmy, żeby po prostu móc oddać strzały, które zakończą ten nierówny pojedynek. Hmm. Dobra, tak. Berserker się załączył. Bijemy. No jest pięknie. Kruk. Nie, nic nie ma. Tu jeszcze coś jest do pogadania. Zobaczmy może od razu. Gutarze. Rozmówiłem się z Oirą. Powiedziała, że sprzeda ci warzywa ze swojego ogrodu, jeżeli krasnoludy przestaną pod nim kopać. Ależ, Olafie, stawiasz mnie w niezręcznej sytuacji. Pod jej ogródkiem warzywnym znajduje się żyła czerwonego hematytu. Wątpię, żeby mi się udało przekonać zarządcę kopalni, by nie zaczął tam kopać. Poza tym zrobiłem już w magazynku miejsce na warzywka. Poinformowałem klientów o nowej dostawie leczniczej żywności. Wywiesiłem szyld i zatrudniłem agencję <laughs> reklamową. Pozwolisz, by konflikt interesów zniweczył twoją pracę? Ech, niech będzie. Ale kierownikowi głowy zawracać nie będę. Rozmówię się po cichu z moim kolegą, brygadzistą. Idź powiedz ojrze, że nikt nie będzie jej już rozkopywał ogródka. Tylko daj jej do zrozumienia, że warzywa mają być pierwszej jakości. Tu chodzi o moją reputację, a każdy ci powie, że ja sprzedaję tylko to, co najlepsze. Tak przy okazji, chciałbyś zerknąć do moją ofertę? No, zawsze chcę zerknąć, ale... Ale tu nic fajnego nie ma. Hmm.
To może być dobre. Minus pięćdziesiąt do ataku smoku wroga. Tak na chwilę. Na czas pojedynku ze smokami. Hmm. Nie jest, pogadajmy z babcią. Czemu pan tutaj zaparkował? Pan się chce ze mną bić? Nie. Eee, Ojro, wynegocjowałem kompromis między krasnoludami. Przestaną podkopywać twój ogródek, jeśli zgodzisz się sprzedać warzywa Gutarowi. Niesamowite. Udało ci się dogadać z krasnoludami. W życiu nie sądziłam, że to możliwe. Biorę się do roboty. Trzeba pozbierać warzywa dla Gutara. Akurat jest najlepsza pora na kapustę. Och, chłopcze, muszę ci podziękować za przywrócenie ciszy i spokoju. Wielkie dzięki. Ja również dziękuję, Ojro. Proszę mnie nie blokować, bo nie mogę wystartować. Czy pan musi tu parkować? <laughs> A. Ogródek warzywny. Czy tutaj tak za dużo to już nie zostało? Myślę, że dobrym pomysłem będzie udanie się po posiłki. Hmm, może najpierw na Fastland. Tu nawet można było, o właśnie, tych zrekrutować. A jeszcze zobaczmy tu. Właśnie, o to mi chodziło. Dobrze, zaklęcia. To. Nie chcę. Nie chcę. Niech zostanie. Tu jest ok. Nie chcę. To tym razem może na Rifty. Tu jest coś ciekawego i tutaj. Ale pewnie będę musiał wpierw Lokiego pokonać. Gdzie to było? Tutaj chyba. Nie, tu ona mieszka. Chyba, że... O, właśnie. To tutaj. Mm, liski i... I białe misie.
To by było fajne. Hmm. Znaczy ja wam powiem tak. Kupię to. <laughs> A co tam, niech sobie leży. Na takie bardziej wyrafinowane bitwy można będzie zamiast kruka. To nawet chyba w aneksie mi to doradzą. Hmm. Dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka. W kolejnym pewnie tu powalczymy.